I tam jeszcze, czekaj, wyżej pewnie też jest. I tu masz tych Janaszków.
dziewięćset pierwszy faktycznie. Tu są też polskie. Też Pietrzyk. Aniela Pietrzyk, córka, pisane U zwykłe, córka Walerego. I tu są też polskie. Mitręga. Tutaj też kolejny Mitręga. Po polsku jest napisane. A tu Mitręga po rosyjsku. To jest chyba te gęsi. Nie, nie, jakieś te krukowate. Tutaj jest. No, niektórzy się bali, niektórzy się nie bali, no nie. A może nie wiedzieli, jak to napisać. No nie. Może taka przyczyna. Maslienk.
Pietrzyk Stanisław. Też po rosyjsku.
Rosyjsku. No, włączamy już. Tak, tak.